Ukrzyżowanie. Na początku tego odcinka pozostajemy w miejscu, gdzie nigdy zniedawała się twierdza Antonia, w pobliżu świątyni. Tu odbył się sąd Piłata nad Jezusem. Jak pamiętacie, Piłat musiał prowadzić rozmowę z żydowskimi oskarżycielami przed budynkiem pałacu oraz z Panem Jezusem w środku, ponieważ Żydzi, bojąc się skalania, odmówili wejścia do pogańskiego budynku. Piłat robił co mógł, aby uwolnić Jezusa. Ostatnią próbą było postawienie Żydom pytania. Udarł się zwyczaj, aby wam wypuścić na paschę jednego więźnia. Chcecie więc, abym wam wypuścił Jezusa czy Barabasza? A oni domagali się wypuszczenia Barabasza i ukrzyżowania Jezusa. Następnie wydał rozkaz uliczowania Jezusa. Żołnierze włożyli Mu na głowę cierniową koronę i przyoblekli w purpurowy płaszcz. Piłat wyprowadził go wtedy na zewnątrz, stawiając przed tłumem. A Piłat wyszedł znowu na zewnątrz i rzekł im, oto wyprowadzam go do was, abyście poznali, że w Nim żadnej winy nie znajduję. Wyszedł więc Jezus w koronie cierniowej i w płaszczu purpurowym. I rzekł im Piłat, oto człowiek. Pan Jezus pojawia się na balkonie w płaszczu i cierniowej koronie. Piłat krzyczy do ludu Oto człowiek. Ma nadzieję, że w ten sposób zmiękczy serca stojących na zewnątrz, ale dzieje się inaczej. Oni chcą potężnego Mesjasza, który uwolni ich od Rzymian, a nie ubiczowanego i poniżonego człowieka, który chce cierpieć za innych. Dlatego krzyczą ukrzyżuj, ukrzyżuj! Rzekł do nich Piłat: Weźcie go wy i ukrzyżujcie, ja Bogiem winy w nim nie znajduję. Odpowiedzieli mu Żydzi: My mamy prawo, a według prawa winien umrzeć, bo się czynił synem Bożym. Syn Boży? Piłat, usłyszawszy te słowa, przestraszył się. Nie dość, że sądzi niewinnego króla Żydów, to jeszcze okazuje się, że ten jest synem Boga. Zarękniony wraca do pretorium i pyta Jezusa: Skąd jesteś? Ale Jezus nie odpowiada. Wzburzony Piłat zwraca się do Niego. Ze mną nie chcesz rozmawiać. Czy wiesz, że mam władzę ukrzyżować cię? Pan Jezus odpowiada, nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci to nie było dane z góry. Myślę, że te słowa są dla nas bardzo ważne. Bardzo często uważamy się za ofiary postępowania innych ludzi lub niesprawiedliwego zbiegu okoliczności. Ale jeśli jesteśmy dziećmi bożymi, nie stanie się nam nic, o czym by nasz Ojciec nie wiedział. I dlatego powinniśmy myśleć podobnie. Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci to nie było dane z góry. Jesteśmy w ręku Boga i nie możemy stać się ofiarami przypadku lub działań nieprzyjaznych nam ludzi. To wspaniałe uczucie wiedzieć, że Bóg czuwa i posiada pełną kontrolę nad wszystkim, również nad naszym życiem. Kiedy pan Jezus powiedział do Piłata, nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci to nie było dane z góry, dodał coś jeszcze. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie tobie wydał. Odtąd Piłat starał się wypuścić go, ale Żydzi krzyczeli głośno. Jeśli tego wypuścisz, nie jesteś przyjacielem cesarza. Każdy bowiem, który się królem czyni, sprzeciwia się cesarzowi. Te słowa złamały Piłata. Wyprowadził Jezusa na zewnątrz, usiadł na krześle sędziowskim i powiedział: Oto król wasz. A oni zawołali: Precz, precz, ukrzyżuj go! Rzekł do nich Piłat: Króla waszego mam ukrzyżować? Odpowiedzieli arcykapłani: Nie mamy króla, tylko cesarza. Załamany Piłat publicznie umywa ręce na znak odcięcia się od tej decyzji. Jednak nie może umyć swojego serca, którego oskarża. Trzykrotnie powiedział: Ja w nim żadnej winy nie znajduję. Mimo to pozwolił go ukrzyżować. Popatrzcie, jak wielką winę ściągnął na siebie. A przecież mogło być zupełnie inaczej, gdyby tylko potrafił dokonać konsekwentnego wyboru na korzyść Jezusa. Gdyby to uczynił, jego życie zmieniłoby się diametralnie. Niestety nie miał odwagi. Jak wiadomo z historii, później Piłat został wezwany do Rzymu i pozbawiony swojej funkcji. Umarł w wielkim smutku i samotności. Jakże inaczej potoczyłoby się jego życie, gdyby potrafił wybrać Pana Jezusa bez względu na cenę?